Cześć, tu Wojtek z kanału Finansowy Excel. W dzisiejszym filmie pokażę Ci pierwszy sposób, najłatwiejszy, ale przez to najmniej efektywny połączenia tabel znajdujących się w arkuszach bieżącego skoroszytu poprzez genialne narzędzie Power Query. Czym jest Power Query? Jest to narzędzie, aplikacja Excela, która pozwala nam dokonywać szeregu operacji na danych, przetwarzać je. W następnych dwóch film, filmach pokażę Ci pozostałe dwa sposoby, bardziej efektywne. Co chcemy uzyskać? Chcemy uzyskać połączenie tabel znajdujących się w tych czterech arkuszach. Każda tabela jest w jednakowym układzie. Przejdźmy, zobaczymy. Jest tutaj nagłówek i pięćdziesiąt rekordów danych. W każdej tabeli jest taka sama ilość. Oczywiście może być różna. Tabele są nazwane w ten sam sposób. Projekt tabeli, zobaczmy, T B styczeń dwa tysiące dwudziesty, podkreślnik T B luty dwa tysiące dwudziesty i tak dalej. Co chcemy zrobić teraz? Chcemy połączyć te tabele i uzyskać raport. Przejdźmy teraz do narzędzia Power Query. Power Query znajduje się w Excelu trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dziewiętnaście. Tutaj dane. W Excelu dwa tysiące trzynaście będziesz musiał niestety dograć aplikację Power Query i ona jak będzie jako osobna karta Power Query. Dobrze, klikamy tutaj. Mamy tu zbiór różnych kart dodatkowych, pobieranie i przekształcanie danych, zapytanie i połączenia. Nas interesuje teraz połączenie tabel, więc klikamy w obszarze tabeli i z tabeli zakresu. Zobacz, jak prosto. Przenosimy się do Power Query. Tu mamy nasze pierwsze zapytanie dotyczące tabeli pierwszej, czyli styczeń. Tu mamy nazwę tabeli. Ponieważ nie chcemy tu nic zmieniać, pozostawimy te dane tak, jak są. Chcemy je teraz załadować do Power Query. Zamknij, załaduj. I teraz zobacz, co możemy zrobić. Zamknąć, załadować. Jeżeli klikniemy na kartę pierwszą, zamknij, załaduj, wtedy przeniesiemy się do Excela. I ta tabela w takiej samej postaci zostanie załadowana do Excela.
Druga zakładka. Zobacz, mamy tutaj tak. Możemy te dane załadować w formie tabeli, raport w formie tabeli przestawnej, wykres przestawny, utwórz tylko połączenie. Nas będzie interesować utwórz tylko połączenie. Dlaczego? Dlatego, że chcemy mieć raport wygenerowany w jednej karcie. Tutaj w jednej tabeli, żeby był raport, a nie tabele się pojawiały ponownie. Tabela jeden, luty, marzec, kwiecień. Klikamy utwórz tylko połączenie i mamy tutaj, proszę zobacz, rozszerzymy. Mamy połączenie z tabeli stycznia. Tu jest podgląd. Klikamy następną tabelę luty. Postępujemy identycznie. Dane z tabeli zakresu. Mamy tabelę luty. Załadujemy tylko połączenie. OK. Mamy tylko połączenie luty. Teraz przejdziemy do karty marzec. Klikamy z tabeli zakresu. Zamknij, załaduj. Załaduj do tylko połączenie. I to samo robimy w kwietniu. Karta kwiecień, tabela z tabeli zakresu. Zamknij, załaduj. Zamknij, załaduj do. Utwórz tylko połączenie i zobacz. Mamy nasze cztery połączenia już wgrane do Power Query. Tu są nasze połączenia. Teraz chcemy z tych połączeń uzyskać raport. Możemy to w dwojaki sposób zrobić. Albo z poziomu Excela naciskamy myszką prawym klawiszem i mamy tutaj dołączanie. Klikamy. I mamy dołączanie karty. Połącz wiersze z dwóch tabel w jedną tabelę. My mamy tu cztery tabele. Lub co najmniej trzy tabele. I mamy tutaj już tabela dołączona luty, czyli musimy dołączyć sobie styczeń, marzec i kwiecień. Ponieważ chcemy w raporcie wynikowym, żeby tabele były ułożone według miesiąca narastająco, chcemy, żeby styczeń był na górze, zaznaczamy styczeń i klikamy do góry. Teraz jest tabela styczeń, dane będą z stycznia, lutego, marca, kwietnia po kolei w tabeli. OK. I mamy. Tu mamy plik, tu mamy właśnie nasz raport, dołączenie się nazywające. Zmienimy nazwę na raport sprzedaży.
Za dwa tysiące dwudziesty rok. OK. Mamy tutaj nagłówki z jakimiś mianami. Typy danych. Tu są określone typy danych. Typy danych mogą być tekstowe, data może być i na przykład zacznijmy od daty. Zobacz, data mamy, jakaś długa data jest z czasem. Chcemy datę skrócić. Chcemy, żeby data nie była w formie data godzina, tak tutaj, tylko data sama. I zobacz, mamy datę. Ilość. Chcemy, żeby to była ilość dziesiętna. Tu mamy dziesiętną. Tu chcemy zrobić miana, liczba całkowita, I D przesyłki, to jest tekst i może zostać tekstem. OK. Możemy raport wygenerować do Excela. Zamknij, załaduj i zobacz. Mamy tak, tabela, to ten sam format raport, wykres, utwórz tylko połączenie. Nas teraz interesuje już tylko tabela połączeniowa. W istniejącym, w nowym arkuszu sobie weźmiemy, w nowym arkuszu. OK. I zobacz. Mamy dane, dane połączone wszystkie. Na końcu kwiecień, na początku styczeń. dwieście pozycji. Gdy teraz na przykład dołączymy sobie jakoś pięćdziesiątą pierwszą pozycję, zaraz zobaczymy. I tu sobie zróbmy pięćdziesiątą pierwszą pozycję i tu weźmy sobie, wpiszmy I D przesyłki, na przykład Wojtek, będzie ciekawiej, i datę. I teraz wpiszemy ilość pięć tysięcy, wartość pięć milionów. OK. Przejdziemy do raportu i możemy odświeżyć Power Query. Możemy odświeżyć tutaj tak samo. Zobacz. Odśwież. I zaraz się przekonamy, czy odświeży nam się raport. Mamy Wojtek pięć milionów. Zgadza się? Tu musimy wziąć ten sam układ. Tylko pięćdziesiąt jeden. pięćdziesiąt jeden wpiszmy.
I zgadza się. Widzisz, jak w bardzo prosty sposób możemy połączyć dane. Ba, później możemy dołożyć do tych danych dodatkowe dane i te dane nam się będą zmieniały. Zobacz, tu jeszcze zrobimy D dwieście, trzydziestego pierwszego marca, dwieście, dwa tysiące i tu dziesięć milionów. To jest w marcu. Klikamy na raport i odświeżymy zaraz. Odśwież. Gdzie mamy marzec? Tu mamy marzec i to jest ta dodatkowa nasza pozycja, która nam doszła. Widzisz, jak w bardzo prosty sposób można wygenerować bardzo szybko raport połączeniowy. Wcześniej musielibyśmy do tego używać V B A, żeby ten układ był dynamiczny. A tutaj w ciągu dosłownie kilku minut możemy stworzyć raport. Wadą tego raportu jest to, że musimy się niestety naklikać. Musimy wejść w każdą tabelę, jak widziałeś, i, yy, wejść i dokonać te same ruchy w każdej tabeli. W dwóch następnych filmach pokażę Ci, jak w prostszy sposób połączyć dane, połączyć dane również w sposób bardziej efektywny. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli spodobał Ci się film, daj lajka i proszę Cię o udostępnienie go przynajmniej jednej osobie. Zachęcam Cię do obejrzenia innych filmów na moim kanale. Pamiętaj, w każdy wtorek i czwartek nowy film. Subskrybuj mój kanał, a na bieżąco będziesz informowany o moich nowych filmach.